Janek rybę ciągnie.
To wielką rybę.
Aż żyłka jęczy, kurwa.
No to popuść jej.
On się skurwysyn wbija w te.
Popuść. Bo ci puści coś. O kurwa, dorsz.
Nie.
No to co to jest?
No ale...
Rdzawiec, tylko że większy.
A jo, bo nie ma tych. O kurwa.
Czekaj, ja mam kominiarki.
Spoko, bo słabo się zaczepił. To jest ryba Janka.
To jest... Co to jest?
Rdzawiec.
Rdzawiec chyba, no.
Taki duży, no.
Ten to ma pepy. No Janek jeszcze ci loda zrobi, zobacz.
Pokaż, pokaż.
Zobacz, ile ikry.
Zobaczymy, czy... Nie no, co ty, chujałeś? Nie wszedłby.
A zobacz, jaki ma.
Chwalę się, kurwa.
Zobacz, ikry ma ile.
A skąd bierze ikry?
No taką ma rybkę.
Bo brzucha mu wyłazi. Czy to siusiak wyłazi?
Siusiak, pisiorek.
To rdzawiec?
Ale zobacz, jakiś taki inny. Kurwa, każda ryba jest inna, zobacz.
No.
To jest fiord.
Oni tu się chyba gatunkami mieszają też.
To są różności fiordu.